Jedna sztuka właśnie się naładowała. Poprzednia przed chwilą się naładowała. Już ją wsadziłem do wody. Leży tu już parę minut. To jest włączone, antena podpięta. To jest 40 MHz, to też jest 40 MHz. No i nie działa. Jeszcze spróbuję. Wsadzić bez tego. Może się coś tam odpowietrzy, czy coś, nie wiem. Niech se poleży, a my drugą odpakujemy. Wyciągamy kabelek. Wyłączyło się. Znaczy charge się wcześniej wyłączyła, bo jest tam. Tu nie reaguje. Idziemy do wody. Wsadzimy uszczelkę. Uszczelka jest. Motorówka w wodzie. Nie reaguje. Ta jest 27 Hz. I tu też gdzieś było napisane, że to jest 27 Hz. Tu jest napisane. Nic.